Siemanko, taka miejscowa. Powiem wam, że dopiero przetarłem kamerę. Kamera przez parę dni była czymś uchlapana. A tu taki kontener i jest jakieś większe zbiorowisko czegoś. Tu nie będzie? Tu nie będzie, zaglądajcie, nie, ale tutaj patrzcie, jakaś tam figurka, książki, okularki, ramki. Tu jakieś koraliki nawet są, zobaczcie, mogą być. Nie wiem, co to jest, czy ktoś grzebał, patrzcie. Ciężkie. Co za koraliki? Zobaczymy, co tu będzie, nie? Ludzika, patrzcie, takie koraliki. Takie to nawet mogą być posrebrzane, czy coś, fajne. Tu jest od razu biuro i można tutaj prezentację robić. Ale zobaczymy, czym oni tu sypnęli. Ramki, o, jakaś biżuteria może będzie. Ale że tak sypnęli? Pa! Jest nawet porcelanka, ramka jakaś. Ale fajna rama. Ładna rama, powiem wam. Fajna rama taka. Lecimy dalej. Co tu jest? Delikatnie trzeba z tym. To, o, to trzeba zdjąć. To tutaj przebrudziło. I trzeba dać to do... Nie, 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 nie. Bo to musi być zmieszane, wiecie? To ewentualnie to musimy dać. Tu dajecie. Ewentualnie... No, już się pochlapałem. Dajecie do zmieszanych, no i dobra, i lecimy dalej. Są też okularki. Kaptopril. Nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. O! Saszet torebka. Ty ładna, ty. Ej, fajna. Ty taką torebkę ktoś wyrzucił? Nie do wiary. Aż nie będę tego brudną rękawiczką robił. A, 59 zł. Benson and Company. Znacie tę firmę? 59 czegoś. Fajna w środku. Taka torebka. Ładna. Lubią takie, powiem wam, na giełdach. Torebki. Fajna. Stan świetny. Następne znalezisko. Tu ułożymy znalezisko, dobra? Przekładamy teraz na rękawiczkę i lecimy dalej na rękawiczce. Może ta saszetka. Pa, figurki tam są. Ale jadka, ktoś sypnął. Może ten łamany czy nie? Jak myślicie? Nie, cały chyba. Ty, Rosenberg. Rosenberg. Rosenberg porcelan, ale jadka. Cały. Ale ładny, śliczny dzbanuszek porcelanowy z Rosenbergu. Patrzcie, jakie znaleziska nam się trafiły. Ładny.
Śliczny, śliczny porcelanowy czajniczek taki. Pozłacany z Rosenbergu. Ale jadka. Takiego rodzaju jeszcze w kolekcji nie mam czajniczka. Widzieliście taki kiedyś czajniczek? Dobra, zobaczmy, co dalej jest. Zobaczmy, co dalej. Jakieś serduszko. Delikatnie z tym trzeba, żeby nie... O, może tą torebeczkę. Fajna może być, tylko trzeba ją odprostować, tak? Czy nie? Czy już ludzi z nich nie... Czy... Nie wiem, czy ją wezmę, chyba nie. Tej torebki chyba nie weźmiemy, ale fajna. Fajnie ogólnie. Made in China poza tym, także to nie będzie nic szczególnego. Odłożymy tutaj, może komuś się spodoba, no. Słuchajcie. Wszystko możliwe. O, fajna. Będzie tam coś? Jakieś tabletki. Ramka kolejna. To się rozpadało. Jaka u was pogoda jest? Jaka u was pogoda, ludzika? Jaka u was pogoda? Kiedy ta jesień? Już. O, nowa ramka. Jeszcze może <coughs> z tym. Z paragonem nie, ale to akurat nowa. Nowe ramki wyrzucają. Trzeba przyspieszyć tempa, no nie? Tamto mnie interesuje. Co to jest? Skarpacza figurka jakaś. Dobra, potem. <coughs> Może tu być biżuteria. Ej, konik szklany. Ty, ale jadka, tu coś może być. Patrz, jaki fajny szklany cały. Cały szklany konik. Widzieliście takiego konia szklanego? Fajny. Plastikowy? Nie wiem, czy nie plastikowy, czy szklany. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale świetny. Świetny, świetny fant, powiem wam. Świetny artefakt. Fajny taki szklany konik. Może gdzie stało? Stoi nawet. Ty, fajnie, on tak ma stać, wiecie? Taki szklany konik. I stoi sobie mega. Dobre znalezisko. Lecimy dalej. Na żywo jesteśmy wszyscy tutaj razem. W tym depozycie siedzimy po uszy, że tak powiem. O, wazonik, ty fajny. <clears throat> To też mi się podoba. Fajny wazon, taki kurczę, nie wiem, czy z metalu to jest, czy co? Ale nówka, nówka, normalnie nówka. Normalny nowy wazon. Taki wazonik wyrzucili, fajny. Megaśny. Dobra.
W środku niby porcelana, wiecie? A tu taki obity takim obiciem. Ciekawy, ciekawy. I wąski. Lecimy dalej. Trzeba przetrzeć obiektyw. Fajny, fajny wyrzucili. Ciekawe, o, warcaby, ty, klocki Lego. Co to wyrzucili? Warcaby będą? Jak myślicie, całe warcaby takie. Normalnie jesteśmy tu wszyscy na miejscu depozytu. Będą te warcabki? Jak myślicie? Zaraz zobaczymy. Niby są, ale to wszystkie? Nie za mało? Co za gra jest taka? Całe są ta... Cała ta gra jest? Zobaczcie, nie wiem. Nie wiem sam, co za gra jest. Warcaby, ale chyba nie całe, więc nie weźmiemy. Chyba się wysypały. Lecimy dalej. Nie ma tu jakichś... Są jakieś tabletki. Co jest tabletki? Nie wiem, karbo, węgiel. Węgiel. Chce ktoś węgiel? Jakie datowanie tego węgla? To może wezmę, bo potrzebuję węgla. Będzie do 20... Nie, 8... 8, 24. Czyli już po niestety. Dobra. Węgla nie bieli. Węgiel <clears throat> do zmieszanych. Bransoletka. Chcecie zobaczyć? Fajna. Taka kurczę jakaś. Czy no powiem wam w sumie, że no, nie taka fajna. Zwykłe branzo, nie? Zwykła bransoletka. Co oni tu jeszcze wyposażyli? O, ale aniołek. Aniołka zobaczę. Fajny może być. Sam widzę aniołek jakiś. Apo. Spełniony sen. Opowieść biograficzna o świętym Janie Bosko. O! To jest opowieść o tym Janie Bosko. A Jan Bosko to nie był czasami Jan Paweł II? On podobny jest do tego Jana Pawła II, powiem nawet. No nie, no to ja to muszę to mieć, to jest interesująca tematyka, że tak powiem. I co dalej tu będzie? Bilety z Queenu, o, amfiteatr. Może bilety z Michaela Jacksona będą. Orkiestra. Narodowe Forum Muzyki. Siódme, to już było, to nie pójdę na to. Szkoda, że ten, to bym poszedł, jakby były bilety na jakąś filharmonię. To byśmy sobie normalnie jeszcze wyskoczyli, prawda? Do operetki, że tak powiem.
O, tam może tam... Kurczę, tutaj bym zrobił to wszystko, bo tutaj może być biżuteria jakaś i ona spadła na dno. Tu bym zrobił wszystko. Angelika. Pozdrawiamy wszystkie Angeliki. O, romans historyczny, ta saga. Saga historyczna. Saga o Angelikach. Dobra, lecimy dalej. Nie chcę tracić kamery, bo może coś... O, tam jakaś biżuteria. Ale fajnie by było. A monety nawet są. Tak? Taki pierścionek chyba, czy co to jest? Tu może być, ale co to jest? Złota kolekcja. Jakie to płyty? O, Krawczyk. Gold. Krawczyk Gold z hologramem nawet, wiecie, za X-u. 2000. Trzeba szybko lecieć, bo nie chcę, będzie, ale będzie, bo jest ciężki, widzę. Jest, Krzysiu. Elegancki. Także Krzysiu Krawczyk. Pieśń matce. Tu może nie być, bo lekkie, patrzcie, nie jest. Wiktoria. Pieśń o matce. Nie wiem, zobaczymy zaraz, bo tu też trzeba się podzielić z ludźmi, no nie innymi. <clears throat> Przyjdą też w nocy zmoknięci, wiecie, bo tu deszcz pada. Ben Hur, o. Zdobywca Oscarów. Bena Hura weźmiemy, no nie? Ben Hur. Będzie w ogóle Ben Hur, jest. A to nie ma być dwie płyty? Jak to jest? Nie wiem, czy czasami... Ile jest płyt? <coughs> Dwa CD nie pisze, to jest jeden CD. Tylko była ta. I to jest ten CD właśnie. A, on jest taki z dwóch stron. Dwustronny CD, Ben Hur, dobra. Wiri, co jeszcze tu będzie? Zobaczcie ze mną, ale ja chyba się trochę rozłączę. Wezmę tego aniołka, najważniejsze, tu biżuterię jeszcze najważniejszą. Tutaj może być, patrzcie. O, patrzcie, co to jest? Quelli, co to jest? Ale fajna, drewniany magnes taki. Kutlu Impex. Fajna taka, ten, to nie jest, to jest nie magnes. To jest, słuchajcie, ten, taki 3D z kamienia takiego, czy z kości tak jakby. Kultu Impex. Taki portrecik, fajna rzecz. Fajne. Trochę pracy, własna ręczna robota, powiem wam. Jakby makieta taka 3D, widzicie? Eleganckie. Fajna rzecz. Bieli, co jeszcze wyrzucili? A tam jest drugi aniołek, te dwa aniołki. Patrzcie, tam rzucili aniołkiem normalnie. Telefony jakieś, co tam jest? Ale jadka, co oni tu wyrzucili? Jakiś depozycik. Są monetki, może coś będzie. Co tutaj będzie jeszcze bardziej? Bateria do czego? Do Motorola jakiejś dużej. GK40, nie, potem zobaczymy, ale nie jest wypuchnięta, więc tam bateria może być dobra. Co dalej wyrzucili? Tam jest, widzę, że ludzik Lego. Tutaj zaraz weryfikujemy te CD-ki jeszcze.
Nie ma jakiejś biżuterii? Bo tu nie ma. Lampki, ledziki. Tu jeszcze może być. Patrzcie, tam jest jeszcze. Chyba w tym będą rzeczy, pa. Tu są jeszcze rzeczy ukryte. Ej, ukryte rzeczy. Ktoś sypnął depozytem. Dobra, to potem to zobaczymy. Bo jest albo nie ma. Pierw to chcę zobaczyć jeszcze muszę. Bo tam mi się wydawało, że jakaś biżuteria. Sienkiewicz, Quo Vadis, to zaraz. Zaraz przejdziemy do Quo Vadisu. Musimy wam pokazać jakieś ciekawe, najważniejsze rzeczy. Lustro. Co to jest? Jakaś taka tacka fajna. Fajna. Zdoba czy co? Nie wiem. Jak myślicie? Do czego to służy? Szklana. Lecimy dalej. Ja muszę to podważyć, wiecie chyba. Bo tu są okularki. Fajne nawet. Może ktoś 3 plus 3,5 PD62, 2 mm. Nie wiem, może komuś się przydadzą. Akurat takie. Bo to wyczyścić. I dobre okularki, że tak powiem. Bieli, co jeszcze? W tym depozycie nam tutaj wyrzucili. Trzeba będzie zaraz przeważyć. Tu jest takie coś, nie wiem, to jest od nas? Odblask jakiś, czy to może być, nie wiem. Dalej zobaczymy. Trzeba dojść do największych. Nie będzie tam żadnych biżu? Może będzie biżu, a tu muszę... Tak archeolog robicie, wiecie co chodzi? Tu nie ma, bo może raczej gdzieś... A gdzie ja ten pierścionek widziałem? Czekaj, muszę zaraz to... A, dobra, ja to podważę. Słuchajcie, ja to podważę, wyciągnę, żeby po prostu baterię też pooszczędzać. Jak coś będzie zaraz ciekawego, to od razu się z wami łączę. Widzicie, wszystko jest możliwe. Trochę powiem wam się naskakałem, ale wszystko chyba zostało zrobione i dobrze, że mam nadzieję ocalone. Do czynienia możemy powiedzieć, że mamy z depozytem, bo to jeszcze udało mi się wyczarować, wyciągnąć tutaj stąd. Jestem brudny za bardzo? Chyba nie. Dobra, tu już wziąłem reklamówkę i zobaczmy, co będę wam pokazywał, odkładał, co udało się uratować. Dwa razy. Tu będzie odkładali. Dwa razy takie serduszka. Fajne fajansiki. Z takimi, o, do kompletu z tym może być, patrzcie. Fajnie to wygląda teraz. To też nie jest podpisane? Nie. Takie fajanse z kwiatkami i piękny, piękny zestaw.
Co jeszcze wyrzucili? No i widzicie. O, to jest do tego! O! Teraz fajne, zobaczcie. Ja mówię, jest 5-1, jakaś sygnatura. Więc coś jest sygnowanego od Rosenborg. Musimy zobaczyć Rosenberg porcelana, ale coś czuję, że to coś fajnego może być. Fajny skleiliśmy zestaw. I co dalej wyrzucili? Dwie książki w zapomnieniu. Nie wiem, bieli, bieli. Bieli, bieli, do Benachura i tu druga. Zakład o miłość też. 9, tu 14, przecena na 9, 99. A tu Łoniewska. Dwie Longa Słoniewskie, dwie książki. Taki jeden artefakt mi się podoba, to go zostawię na koniec, wam pokażę. Tutaj taka skarpacza, nie wiem, świecznik to jest? Nie wiadomo, ale trochę odłamany. Ktoś go starał się po ten. To zostawimy też innym poszukiwaczom. Wang. To ze świątyni Wang pamiątka. Śnieżka jest nawet narysowana. Fajne, powiem wam, zostawię ten świecznik, fajny. Ale dobra, trzeba też zostawić coś innym. Co jeszcze wyrzucili? A w tych autach nic nie ma? Trzeba sprawdzać wszystko. Zobaczcie, pokażę wam. Znowu dobrą kuchnię. Już ostatnio, niedawno te dobre kuchnie czasami się udaje, ale ładny stan namierzyć. Fajny stan. Pachnie świeżością, że tak powiem. Fajny stan. Starej, dobrej książki kucharskiej. Dobra kuchnia. Co możemy sobie ugotować? Co ugotujemy sobie, Oliwia? Gotujemy ryby? Fajne. Dobra, trzeba lecieć dalej, bo zamierzamy się poszukiwać. Biżuterię zostawimy na koniec. Trafiła się biżuteria jakaś i zaraz zobaczymy jaka. Razem zobaczymy. To możemy zobaczyć. To co to jest? Przykleiło się do tej bransoletki całej. Taka bransoletka na rękę wyskoczyła. Coś takiego. No taka. Te aniołki okazały się całe. Jeden, zobaczcie, o, się przykleja. Perełki się przyklejają, kurczę. Fajne te aniołki, to może być cenna rzecz, nie wiem. Ale fajna porcelana, czy nie cenna, nie wiem. Ale taki jeden może być cenny, ale nie jest podpisany nigdzie, może wewnątrz gdzieś. Jeden anioł. Piękna porcelana, gra na takich skrzypcach.
Co oni wyrzucają na ten hasiok? To jest naprawdę masakra. Ale nie, bo on skrzydła nie ma. Kurczę. Walnęli mu skrzydło niestety. No dobra, trudno. Może drugi będzie miał dwa skrzydła. Jak nie, to przykleimy. Patrz! Drugi też nie ma skrzydła. Ale jadka, już myślałem, że będą... A nie da się przykleić tego skrzydła? Nie, bo to dwa prawe. Kurczę, takie fajne dwa anioły. A skrzydeł nie mają. A już myślałem, powiem wam, że fajne aniołki będą. No ale dalej. Jest fajna muszla, muszla cała chociaż? Muszla cała. Muszla taka podstawka. To bieli muszelkę. Co jeszcze? Co jeszcze? Dwie baterie. Taka. Nie wiem, do Maxcoma i do Samsunga. Gdzie te baterie? Tu muszę odkładać. Co tu jeszcze jest? A, ta bransoletka niech będzie. Taki obrazek. O, złamany. Tylko że to się liczy najbardziej, wiecie? To jest ręcznie malowane. Ja to wyciągnę. No to wezmę, potem sobie to wyciągniemy. Ale to jest ręcznie malowany. Widzicie, ładny obrazek taki. Taka chatka w lesie. Fajne. Też bieli. Fajny depozycik wyrzucili. Co jeszcze? Ta Angelika. Ta Angelika ma dwie części. Jeszcze jest druga część. Jedna i druga. Także mamy dwie części Angeliki. Wyrzucili taki mały, fajny obrazek. Jakiś zamek przedstawia, nie wiem. Za górami, za lasami, maciupki. Ramka idealna. Świetny stan. Nie wiem, nie wiem, taki zamek. Poznajecie to miejsce? Kojarzycie? Jakieś średniowieczne, no nie? Ale bieli, bieli. Też ten obrazek. Co jeszcze wyrzucili? To na koniec, to na koniec. Drugą szklaną taką tą. A, to podstawka, bo są te 3T. To jest taka podstawka. Także mamy już dwie podstawki takie szklane. Będzie druga. Co jeszcze wyrzucili? Ludzik Lego. Książka Katastrofa Smoleńska. Wiecie, dzień po dniu. Godzina po godzinie. Także fajna książka o katastrofie smoleńskiej. Można sobie poczytać. Jest nawet pocztówka. O.
Taka niespodzianka. I wszystko. To jest o katastrofie tutaj można wyczytać, także bieli to też. Ludzik Lego taki. Też bieli. Ludziki są w cenie. Oni chcą te klocki Lego też. Naprawdę. A tam jeszcze będą klocki. Taka fajna, wyszywana jeszcze ramka. Taką ramkę wyskoczyli. Oprawiona, ładny obrazek. Ramko. Wiem, że też dużo z Was lubi te haftowane obrazki. Ja tak samo polubiłem je bardzo, bo to świetna rzecz. Co jeszcze? Taka ramka drewniana. No szkoda, że te aniołki jeszcze nie są do naszego zestawu, ale dobra. Taka ramka drewniana, fajna. Coś konkretnego musiało być. Tylko wyciągnęli, wiecie? Tu musiało być konkretne jakieś dzieło, jakiegoś konkretnego autora. Ale fajna rama w świetnym stanie. Dobra, niech będzie. Fajne rzeczy nawet. I zobaczcie, patrzcie, tutaj taki... Patrzcie, to wyciąg... O, to jest to. Co to jest w ogóle? Co to w ogóle za jest? Mosiężny. Z mosiądzu. Pisze. Częstochowa. A, to pamiątka z Częstochowy jakaś. Ale kawał mosiądzu. Powiem wam, magnes nie przyciągam, to widać już. Taka matka boska, mosiężna. Masakra, co oni wyrzucają na hasioki. Matkę boską w koronie. Częstochowa pisze. I do czego to służy takie coś? Co jest, bryloczek? Nie. Czy powiedzieć, że to bryloczek jest? Co to jest? Częstochowa. I ten kościół w Częstochowie. Kawał mosiądzu. Dobra. Co jeszcze wyrzucili, zobaczycie zaraz. Leki, a po uro działa na drogi moczowe. A wiecie, że to może być coś innego zamiast. Ale nie, jest duo. Które datowanie? 9, 24, to nie bieri. Taki moc betardu. Motorek wyskoczył. A powiem wam, że w najlepszym momencie latarka się rozładowała. Masakra. Została ta torebka, z którą namierzyłem, że wychodziła z niej ta cała biżuteria, prawda? Także patrzcie, było to coś biżuteryjnego i coś takiego było. Ludzik Lego, dobrze, że na sam koniec. Ludzik Lego, ja wiem, tu biżuteryjnie i takie coś. A to fajne. To mosiężne czy miedziane? Konkretna rzecz. To na pewno chyba nie złote, nie? Ty, a to by była jazda. Nie ma żadnych prób. Jak to się otwiera? Bransoleta taka, nie?
O, tak. Patrzcie, o. Coś takiego. Fajna. Tylko że zegarek przeszkadza, wiecie, ja mam za grubą rękę też. Ale fajna bransoleta. Tak. Muszę sobie poradzić. Fajna taka bransoleta. Mega, wyrzucili taką bransoletę na hasiok. Magnes przyciąga? Nie, czyli z mosiądzu albo z miedzi, bo chyba nie ze złota. Nie, bo porysowana, ale kawał mosiądzu jest. Bransoleta z mosiężna, taka miedziana, masakra. Mega znalezisko. No to od tego żużlowca jeszcze mamy. Z petardu. Całą górę. I ludzik Lego jeszcze. O, i takie coś też jest ciężkie. Te koraliki są ciężkie. A nie wiem, co są. Ale nie. Kulki takie ciężkie. Ludziki to, bransolety. Dobra, biri. I niestety takie znaleziska. Ma depozyt. Depozyt, depozyt. Lecimy dalej. Takie rzeczy wyrzucają na polskie hasioki. Szkoda, że jeszcze... No, już myślałem, że takie coś będzie. Że taki komplet będzie. Z aniołami. A to sprzątamy i lecimy. Trzeba naładować latarkę, wiecie? Już to będziemy pakowali, dobra? A to, żeby nie było, co złego to nie my. Co złego to nie my. Pamiętajcie, nigdy. Oj, mój kręgosłup, mój kręgosłup. Już mi siada kręgosłup, powiem wam, od tej roboty. Masakra. A to zostawimy ludziom, a to zbieramy. I lecimy dalej.